A ja mam jeszcze jedno takie pytanie, bo ja się boję, że on nic nie widzi, ten...
No. Tak jest rasa skonstruowana, że on sobie z tym daje radę.
Daje radę.
On wie, gdzie ma patrzeć, wie, gdzie jest jedzenie, wie, gdzie jest
Czyli to mu w życiu nie...
Wie, gdzie ma wsadzić, nie?
jego... To się czuje. A troszeczkę o tą naszą małą, jak ona jadzie, zadbać, izolować od Fredzia?
Jadzie.
Nie.
No.
Żeby sobie odpoczęła, damy jej leki przeciwzapalne na tą nóżkę i zobaczymy.
Mają, nie?
A jak pan myśli, że one się kochają?
No one...
No.
Myślę, że tak. No, kury są zwierzętami stadnymi. Troszeczkę odwrotnie niż...
Patrz, jak on do niej przysuwa się.
No i robicie z nich w tym momencie taką parę trochę monogamistów, a one takie nie są.
To co, to jeszcze jemu jedną babę?
Myślę, że co najmniej 3.
Trzy baby?
Mhm.
A kto na to wszystko zarobi? No on.
Jajkami, nie?
<laughs> To tu może być pies pogrzebany?
Myślę, że tak. I w tej łapce, i to wszystko trzyma się, że tak powiem, kupy. <laughs> Macie tutaj leki dla tej jadzi i tyle.
Jadzi.
Możecie też czasami pod pachę włożyć. Kury lubią tak być noszone pod pachą.
Pod pachą?
No nie jak sokoły, tylko jak ptaszyska domowe, nie? No właśnie o to chodzi. One lubią się przytulać, nie?
Nie wyrwij jej nogi.
Także jaka różnica, nie?
Ja nie potrafię.
To do zobaczenia.
Dziękujemy, do zobaczenia, do widzenia. Noga niezłamana, nic się nie dzieje, depresja wykluczona, ale musimy ją izolować od partnera, bo ją za często męczy po prostu.
Bo ją molestuje.
On powinien mieć cały harem.
On powinien mieć co najmniej 3 kury, a ma jedną.
A gdzie 3? 30. To marzenie każdego faceta.